Moja kochana energetyczna ekipo, wiecie co jest dzisiaj? Wiecie co jest dzisiaj? Halloween jest dzisiaj, moi drodzy, tak moi drodzy, nie żeby coś, ale dzisiaj Halloweenowa noc. I ja, moi drodzy, jako że bardzo kocham Halloween, ja oczywiście będę stał przy wejściowych drzwiach, oczywiście ubrany jak żeby nie inaczej, w halloweenowy strój. I oczywiście będę czekał tak y, po swojemu, jak tylko jakiś dzieciak przyjdzie, będzie chciał y, cuksa czy coś takiego, oczywiście ja będę y, zwarty i gotowy. Ryp! No i dostałeś cukierki, tak dzieciaku? Dzisiaj nie temat cukierków, dzisiaj jest temat ektoplazmy. Kolejnej ektoplazmy, tak. Mamy Tigera Paranormal. I z czym wam się kurde ko- Oni mówią, że to jest smak jabłkowy, a w życiu wszyscy wiedzą, że to jest smak ektoplazmy, prawda? Dobra, już też na oficjalnie siemano ekipo, witam was serdecznie, bardzo strasznie serdecznie yy, przy przypadku Tigera Paranormal, ale no słuchajcie, tego co ja się nasłuchałem na temat tego Tigera, to tylko ja wiem. Podobno on świeci w ciemności. Sądząc po barwnikach, to jest wysoce prawdopodobne. Ale ektoplazma przecież nie świeci w... No dobra, świeci w ciemności, co ja mówię? Przecież Ghostbusterów to żeś oglądał czterokrotnie. Oprócz tego nowego rozdania, no bo to mi tak nie pasowało strasznie. No kurde, no nie wiem, no nie mam sentymentu, żeby to obejrzeć. Dwie pierwsze części zarąbiste były. Ta trzecia, nie, no w połowie, kurde, po prostu powiedziałem sobie pierdziu maniu, mam to w... wiadomo gdzie. No i co? Mamy dzisiaj Tigera jabłkowego, mamy dzisiaj Tigera Paranormal, mamy dzisiaj Tigera o niskiej zawartości kofeiny. Ja pierdykam. Nie wiem jak wy, ale tych niskokofeinowych napojów energetycznych, to w sumie nawet tego nie można nazwać energetycznym, ostatnio się wzięło za dużo. W tym, moi drodzy, poczekajcie moi drodzy, o to, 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 to. Czekaj. Czekajcie moi drodzy, o proszę bardzo, o cię pierdziele, ty w ogóle to naprawdę świeci w ciemności? Czekaj. No jakby tak przystawić go do światła, poczekaj chwileczkę, a tak oddalić. Za mało był chyba naświetlany, nie wiem jak wy moi drodzy, ale... To co, robimy teścik w ten sposób, co nie? No to jakby na to nie patrzeć, butelka, proszę, ja was bardzo, jest w takim przezroczystym designie, nie wiem jak wy, ale to jest y, naprawdę wyjątkowy design. Mamy tutaj bardzo dużo pajęczyn. Ogólnie ten tygrys to jest normalny, jak żeby nie inaczej, no co tu dużo mówić, po prostu jedyne co się zmienia to to, że mamy dodane pajęczyny.
No i co, moi drodzy, możemy przejść do składu, do wartości odżywczych. Kurde, żyć nie umierać, co nie, moi drodzy? Jest dzisiaj Halloween, więc lepiej będzie tak zrobić yy, recenzję, aniżeli inaczej. No to co? Woda, sok jabłkowy zagęszczonego soku. Mój niesławny żart o tym, że sok jabłkowy w końcu znajdzie swoje zastosowanie, jest ciągle aktualny. Nie wiem jak wy. Cukier, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, cytryniany sodu, dwutlenek węgla, stabilizatory, guma arabska oraz estry glicerolu i żywicy roślinnej, kofeina, inozytol, aromaty, wzmacniacz smaku erytrytol, substancje słodzące sukraloza i acesulfam, ekstrakt z krokosza barwierskiego, witaminy, niacyna B sześć, B dwanaście, kwas pantotenowy, barwniki. Bardzo dobre, nie wiem jak wy. Błękit brylantowy i żółcień cholinowa. Fakt. Bardzo dobre. Ja już wiem, dlaczego ludzie myślą, że to ma świecić w ciemności. Ale mamy też ekstrakt z krokosza barwierskiego. Ja już miałem takie kurde, może tak, może udało się w końcu y, dostać napój energetyczny, choć w tym przypadku klasyczny, w butelce, który nie jest barwiony y, sztucznie. Oj, Sytar, ty się jeszcze nie znasz, kurde, typie kochany. Dobra, wartość odżywcza jak zwykle na sto mililitrów trzysta trzydzieści, ja pierdzielę. No witam, moi drodzy. Nie, no to było słabe. Ja to roz... ja to rozumiem, ale to jest Halloween, moi drodzy. No, takie rzeczy muszą się dziać. Muszą mieć miejsce, no co ja na to poradzę? Ale dobra, yy, mamy obliczone wszelkiego rodzaju wartości odżywcze. No i co? Ta trzystutrzydziestomililitrowa butelka zawiera w sobie pięćdziesiąt sześć i jedna dziesiąta kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, dwanaście i dwadzieścia jeden setnych grama węglowodanów i tyle samo cukru, żadnego białka, soli mamy czterysta sześćdziesiąt dwie tysięczne grama, mamy dwadzieścia trzy i jedna dziesiąta miligrama niacyny, dwa i trzydzieści jeden setnych miligrama witaminy B sześć, jeden i sześćdziesiąt pięć setnych mikrograma witaminy B dwanaście oraz sześć i pięćset trzydzieści dziewięć tysięcznych miligrama kwasu pantotenowego. Ja problemów tu nie widzę. Możemy to otworzyć i sprawdzić, moi drodzy. Na T C. Jak widzicie, kolorystycznie mamy tutaj zielony kolor. I to naprawdę, jeżeli to naprawdę będzie świecić w ciemności, to naprawdę boję się tego pić, kurde. Ale no dobra, no co ja no to poradzę. Ja tu jestem zwykłym testerem, który musi testować te wszelkiego rodzaju napoje. Czy to energetyczne, najczęściej energetyczne, czy to kurde właśnie klasyczne, dziwne.
I jeszcze mały disclaimer. Tiger ma na razie jedno z najlepszych jabłek, jakie istnieje do tej pory. No to co, moi drodzy, no kurde, czy to będzie to samo, czy jednak kurde Custom Apple będzie w jakimkolwiek stopniu lepszą opcją, aniżeli to. Składowo już jest na pewno. Powiem wam, że pachnie to oczywiście jak jabłko, jak jabłkowy taki kwaśniejszy sok, w ogóle nienaturalny. Po prostu jakbyście w sumie jabłkowe cukierki, w sumie te jabłkowe tiktaki rozpuścili w napoju jabłkowym. Nie powiem, że strasznie cukierkowo daje, ale no coś tam można wyczuć cukierków. Tak ogólnie to jest po prostu normalny, napojowaty zapach. No to co? Próbujemy tego, moi drodzy. Zobaczymy, co tam będziemy mieli, kurde, za doznania smakowe, co? Kwaśne jabłko, tak? Do, dobra, kurde. Wow. Jednak Tiger umie zrobić jabłko. I jednak umie zrobić w jabłko Tiger. To trzeba przyznać. O tak. Jeżeli tak smakuje ektoplazma, to biorę w ciemno. Powiem wam tak, że biorę w ciemno. To jest naprawdę taki smak kwaśnego jabłka. To jest naprawdę taki smak takiego, no, kwaśnego cukierkowego jabłka. Jakbyście naprawdę w soku typu Caprio dodali wszelkiego rodzaju cukierki, tu nawet nie pudrowe, takie landrynkowe o smaku jabłka, kwaśniejszego jabłka. W sumie nawet te tiktaki, czy to była seria Super Sour? I właśnie, kurczę, wymieszali ze sobą i to by był cały fakt tego smaku. Naprawdę to jest nieziemsko dobry smak jabłkowy. Nie jest lepszy od Custom Apple albo Apple Pearl Levi, czy nawet, no, chyba nawet innych y, smaków jabłkowych. Nie przynoszę nawet tych rankingów, bo to by nie miało sensu, dlatego że mamy tutaj nisko kofeinowy napój. Ostatnio w ogóle bardzo dużo niskokofeinowych napojów firmy energetyczne produkują. Ciekawy jestem dlaczego. Nie wiem jak wy, ale ciekawy jestem dlaczego.
Ty mi się wydaje, czy tam coś zaskrzypiało, kuj... Ty, ja, na... ja nie, ja nie blefuję. Ja jestem sam w domu, okej. No, ja nie blefuję, na... Kurde, kuta powie, pierdzielony, ja ci dam w dupę. Ja ci dam tu mi w dupę napadać, ty! Dobra. Tak. Nie gadajmy o tym, okej, moi drodzy. Jakby na to nie patrzeć, jakaś typiara z czarnymi włosami mi tu przyszła, wiecie, o tak kurde, takie wpierdzielone, tak yy, długie włosy, nie wiem jak wy, no coś takiego jak ma moja siostra. Włosy takie, w ogóle biała jakaś piżama, kurde, w bele, ja nie rozumiem. Ja ostatnio oglądałem jakiś japoński horror, wiecie, tak, tam rzeczy, kurde, jakieś dziwne w ogóle. Trochę tutaj się przyciemniło za bardzo, no nie wiem, kurde, no. Yy, I co tam jeszcze można powiedzieć? No kurczę, to jest naprawdę mega przyjemny smak jabłkowy, ale znajdą się po prostu też i lepsze smaki jabłkowe. No i co tu dużo gadać? Według mnie to by było na tyle. Godny polecenia. Naprawdę Tiger wie, co zrobić z jabłkiem, żeby było po prostu dobre. Noż kurde, w dupę, znowu ona? Ja pierdzielę, ja ci się wykończę, kurde. I ja nie wiem jak wy, ale ona jest tam na dole, kurde, ona sobie... Ja nie wiem, widzimy się następnym razem przy okazji, zobaczymy jeszcze czego, bo mam tych filmików też trochę na zapasie. Nadrabiamy te nowości, mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zdobyć te brakujące. No i co? Widzimy się następnym razem już tak oficjalnie przy świetle. Już mam nadzieję, że bez żadnych niespodzianek, kurde. No po prostu... Okej. No, no ja nie, ja nie mam w ogóle żadnych przeciwwskazań. To, to... Nie no kurde, zaraz jej przypieprzę, ja pierdzielę.